Kochani, chcielibyśmy Was zaprosić na nasz nowy musical Dreams. Z artystami Szkoły Musicalowej B and B i współtwórcami hitowego musicalu Friends pomyśleliśmy, że warto kontynuować to, co udało nam się zrobić do tej pory.
Zafascynowana twoim stylem i chciałabym ci uszyć podobny kostium.
Ja nie wiem. Zawsze ubierała mnie mama i przestrzegała tego, żeby moje stylizacje były w pełni naturalne.
Kwiatuszku drogi, ja, ja już mam wizję. Będzie pięknie. Powiem wam, że nie ma większego szczęścia niż robić to, co się kocha. Uwielbiam projektować, szyć, dokładać i stylizować. Każda postać jest dla mnie nowym wyzwaniem. Lubię szyk, elegancję i dopieszczanie tkanin.
Nie jest tajemnicą, że lubię stać na scenie.
Dlaczego warto przyjść na musical Dreams? Jest wiele powodów. Świetne choreografie, prawda płynąca z ust, z oczu, z twarzy młodzieży w czasie scen aktorskich.
Myślisz, że jesteś taka wyjątkowa, co? To wiedz, że dla mnie jesteś zupełnie nijaka. Kompletne zero.
E, spokojnie, poradzę sobie. E, Okej, rozumiem. Każdy może mieć swoje zdanie i y, szanuję to. Posłuchajcie, ja jestem zwyczajną osobą jak wy wszyscy. Jestem dziewczyną sukcesu, bo mam charyzmę i niezwykły talent. <laughs> Nic dziwnego, że jestem rozpoznawalna. Zapracowałam na to. Lubię luksus, piękne stroje, sesje i plany zdjęciowe. Wiem, że kamera mnie lubi. Widzom podoba się mój charakter sceniczny i energia, którą im daję. Jednak czegoś do szczęścia mi jeszcze brakuje.
Musical Dreams porusza bardzo dużo tematów społecznych, tematów, które dotyczą właśnie młodzieży i ich relacji z dorosłymi. Czy to w szkole, czy w domu. Każdy, kto przyjdzie na ten musical, może tam znaleźć cząstkę siebie, może znajdzie, odnajdzie tam swój problem.
Co ty tutaj robisz? To jest casting do sztuki musicalowej. Jeżeli tak tym gardzisz, to idź sobie stąd. Droga wolna, nikt cię tu nie trzyma, Szekspirze.
I właśnie tak zamierzam zrobić. Nie będę na to tracić czasu. Ja chcę się dostać do szkoły teatralnej, a nie do cyrku. To są wartości wyższej sfery, egzystencja człowieka, badanie siebie i... Jak z dzieckiem! I właśnie o takim zachowaniu ci mówię. My do siebie nie pasujemy.
Moim żywiołem jest scena. Taniec, śpiew i granie to moje śniadanie.
Przeżywanie i emocje. Dramat w sztuce we mnie rośnie.
Takie dwie na jednej scenie to recepta na spełnienie.
Jest moja rodzina. Bez przerwy gdzieś, pędząca, bez chwili czasu zainteresowania moją osobą, kim jestem, z kim się spotykam, po co i dlaczego. Tylko pytania typu, potrzebujesz kasy? Masz. Kup sobie bluzę, zegarek, telefon, buty.
Miłość.
Przykro mi.
Jesteś za gruba, wyglądasz jak szafa trzydrzwiowa, a te stopy chodzisz jak kaczka! I cały czas mam w głowie te słowa, jak zapętlona płyta. Kiedyś taniec sprawiał, że czułam się wolna i szczęśliwa. A teraz? Teraz jest przykrym obowiązkiem. Chcę tańczyć z miłości, nie z przymusu.
Nie wpisuję się w ramy standardowej młodzieży. Nigdy nie byłam duszą towarzystwa. Mam swój świat i w nim czuję się najlepiej. Jednak wiem, by być szczęśliwym i spełnionym, trzeba mieć prawdziwą rodzinę. Nieważne, kto jest twoim biologicznym rodzicem, ważne, kto dał ci nowe życie. A muzyka to cały mój świat.
Nasi młodzi artyści Szkoły Musicalowej B and B, na pewno możemy ich zaliczyć do współtwórców całego musicalu, ponieważ swoimi i życiowymi doświadczeniami, i swoimi pomysłami wspierali nas podczas tworzenia tego musicalu.
Śpiewam, tak to mój świat, za którym tak bardzo tęskniłem od lat. Wielu lat. Artystą jestem, tak serce mówi mi.
Jestem zmęczony. Już mi oczy siadają przez, przez to wieczne siedzenie nad systemem. Kalibrowanie, formatowanie, cyfry pędzące na ekranie. Czyżby Matrix? Co się stanie, kiedy powiem nie? Czy coś się stanie? Chyba nie.
Może nie mam doświadczenia, ani nie mam tyle lat, co wy, jednak powiem wam to, co zawsze powtarza moja mama. Zostawcie nam czysty kawałek świata. Zostawcie nam lasy, ogrody w kwiatach. Pozwólcie nam o życiu śnić, abyśmy mogli na naszej zielonej planecie żyć.
Oczywiście musical Dreams to historia o bohaterach, którzy podczas przesłuchań do nowego musicalu opowiadają o sobie, o swoich marzeniach, o pasjach, ale również o problemach i o tym, czym się zmagają. Nie zapominajmy, że system, ten współczesny system, który jest narzucony odgórnie na dzieci, młodzież i dorosłych, te uwarunkowania społeczne, one nie sprzyjają dobrym relacjom, a my walczymy o to, żeby te relacje między tymi grupami społecznymi były jak najpiękniejsze i jak najlepsze.
Cisza! Teraz mówię ja. Widzicie tę bandę? Coś tam grają, coś śpiewają, ale nie wiedzą, gdzie jest ich miejsce. Popatrzcie na nich. Ja natomiast wiem i zawsze, gdy czegoś chcę, to to osiągam. Nieważne za jaką cenę.
No bo kiedy znowu lecą łzy, nie ma ich. Kiedy wspinam się na sam szczyt, nie ma ich. Gdy już pękam i chce mi się wyć, nie ma ich. Kiedy muszą z nami być, no zgadnij, szczerze.
Świat wokół mnie wydaje się dziwny. Dlaczego? Bo ludzie myślą inaczej niż ja. Lubię prawdę, szczerość. Piszę teksty, które siedzą w mojej głowie i analizuję każdy mój emocjonalny skok, zastanawiając się, kim jestem. Moi rodzice? Z pewnością mnie kochają, ale... ale nie rozumiem ich miłości.
Świat podbijaj.
Powiem wam, jak zdobywać świat, to bardzo proste jest. Wystarczy chcieć, ambicje mieć i zwątpienia precz. Pokonaj zło, tak zrobisz to, wiara.
Spektakl Dreams to musical, a jak na musical przystało, dużo tańca, muzyki i śpiewu. To opowieść pełna wzruszeń i emocji, wartka akcja, punkty zwrotne i oczywiście nie może zabraknąć spektakularnych choreografii z wykorzystaniem elementów powietrznych, jak i również cudownych piosenek wykonywanych przez naszych bardzo zdolnych artystów ze szkoły musicalowej B and B.
Wow! To takie proste!
Serdecznie Państwa zapraszam na musical Dreams już niebawem od listopada na warszawskiej scenie Teatru Capitol. Do zobaczenia.